Dziś gramy w Fortnite'a. Ej, czemu to jest rozpikselowane? Czemu jestem w autobusie? Czy to jest jakaś inna gra? Czemu, czemu ja nie mam kilofa? Czemu ja mam coś... Nie wiem, co to jest. Dobra, spróbujmy, chyba muszę stąd już polecieć. Dobra, tam jest jakiś bastion. Uff. Dobra. Czemu to mi aż tyle zadało? O, czemu to jest jakaś bogata skrzynka? Czemu aż w niej tyle jest? Dobra, zgarnę wszystko, co tam jest, bo ja potrzebuję tego bardzo chyba. Tak mi się wydaje. Co to w ogóle jest? Dobra, zjedzmy cookie. Czemu to tak mało daje tego żarła? Czy, czy to kef jest, czy co? Nie wiem, dobra. Gracze! Ile tych gra... Czemu oni się teammate'ują? Ała. Czemu ja nie umiem w to grać? To jest jakaś dziwna gra, to nie jest to. To nie jest Fortnite. Czemu mnie tak przerzuciło? Dobra, ile tych ludzi? Chyba więcej się nie da. Czemu oni się teammate'ują? Dobra, sprawdźmy yy, bogatość innych skrzyń, oni mi chyba to nie wejdą. Aha. Co to jest? Przecież tamto to była jakaś mocar. Nie wiem, co to było, dobra. Mhm. Czemu to jest? Sprawdźmy, co tu jest w tych domkach. Może coś jest. Gincie, gincie, gracze. Przecież wy jesteście jacyś słabi gracze. Wy chyba jesteście jakieś N P C-ty, które giną na hita. No czemu w tej skrzynce nic nie ma? Mhm. Dobra, ja się chyba stąd nie zamknę niestety. O, tu też nic nie ma oprócz tego łuku. O kurde. O kurde. Trzeba ich zabić, bo... Nie! No czemu on tak podskakuje? Chyba te małe mnie nie biją. I w ogóle czemu ja miałem postać z... Ja miałem kamerę z, z pierwszej osoby. O Boże, czego się... Czemu to jest tak dziwnie zrobione? A! Byłem już tu chyba. A! Ja nie chcę dednąć! Dobra, to mi chyba nic nie zrobią. Chyba te N P C ty... Dobra, co to jest? Chyba to jest jakiś schowek na rzeczy. Jakiś plecaczek czy coś. O, mogę sobie w to schować wszystko. To sobie schowam wszystko, tylko nie te. Nie żarło. Takie rzeczy sobie schowam. I jeszcze nie strzały, co ja robię?
Dobra. Teraz trzeba zjeść. Co to jest? Kuket pokrop? Czemu to jest jakiś dziwny język? Na którym nigdy nie grałem. O, zapomniałem tego ściąć. Czy ja to w ogóle mogę ściąć? Chyba mogę. Tak! I rzeczy z tego nie wypadły. Ale dobra. Przecież tym można nieskończoność rzeczy, jak się ma nieskończoność takich shulkerów. Dobra, co to robi? O! Co jest? Czemu ja się tepnąłem? To jest jakaś dziwna gra, której w ogóle nie rozumiem. Czemu to strzela trzema strzałami? Dobra, nieważne, tak się nie da trafić. O kurde, to jest jakaś strzała zaznaczająca. Czy tu są jakieś rozszerzenia, że mi dają to takie te? O, zaznaczył się. Tego widać chyba też przez ścianę. To dosłownie jak w Fortnite ten działa takie rozszerzenie pies gończy chyba. O! Co to jest? Dobra, zróbmy sobie skilla. Dobra. A! Oni mnie zaraz zatłuką. Nie to, co ja robię. A tu można sobie naciągnąć. Dobra, pajacy, mam naciągniętą kruszę chyba, nie wiem, co to jest. Czemu, czemu to się tak długo naciąga? Dobra. Hopa, hopa, hopa. Gincie, gincie, gincie. Gin, gin, gin. Gang, gang. Czemu ci gracze są jacyś mega słabi? Są gorsi chyba ode mnie. Ja w tę grę pierwszy raz gram. Nie, no totalnie. Nie no, miecz mi się wyglebał. Teraz muszę tylko, to ja lecę na wieżyczkę. Au, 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 au. Ale spamer. Haha, nuby. Ale z was bambiki, nie umiecie mnie bić. Czemu? Aaa! Mam jeden H P. O! You do that. Co to jest?